Myślę o tym, jadąc dwupasmówką na południu Polski. Ale myślę o tym od ponad trzystu kilometrów, bo mam wrażenie, że wyjeżdżając ze stolicy kończę swoje życie. Wiem, przesadzam. Raczej dotychczasowe życie, może jego etap. Etap, którego mam dość. Etap, który mnie zmęczył, ale też wywindował na wyższy poziom w mojej branży. Tyle, że teraz spadam. Dlatego właśnie jadę dwupasmówką. Uciekam, umieram. Muszę odpocząć. Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny kwietniowy, wiosenny dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Muszę odpocząć. Skąd ja to znam? Moje marzenie <laughs> o osiągnięciu nirwany, wypoczynku i odpoczynku to jest to, co łączy mnie, słuchajcie, z bohaterem dzisiejszej książki. Zabieram Was dzisiaj w leśne ostępy, tam gdzie nie dociera światło, tam gdzie mrok, ciemność i ludzka niegodziwość. Przed Wami nastrojowy thriller sensacyjny pióra Wojciecha Zawioły pod tytułem Hotel. Powieść, którą recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem Świat Książki. I tak, jest to historia faceta, który chciał odpocząć, a wyszło jak wyszło. Ciemność. W lesie taka ciemność jest jeszcze ciemniejsza. Nie widać nic, tylko czerń. To tak, jakbyś zamknął oczy i próbował iść w wyobrażonym celu. Nierealnym, bo przecież nic nie widzisz. Chyba że znasz drogę na pamięć. Mateusz chce tylko odpocząć. Jest zmęczonym życiem, wypalonym pustą karierą, facetem po czterdziestce, wdowcem, który teraz szuka schronienia, szuka azylu. Chociaż na chwilę, chociaż na moment on musi odpocząć. Wybiera znajomy hotel w sercu lasu. Cichy, spokojny, zanurzony wśród zieleni. Zna to miejsce, dobrze mu się kojarzy, ale nie zdaje sobie sprawy, że ten właśnie hotel skrywa bardzo mroczny, bardzo brudny sekret. Nie, to nie jest bezpieczna przystań. To jest obrzydliwa pułapka. I o tym właśnie nasz Mateusz przekona się niefortunnie na swojej własnej skórze. Lasy, góry, spokój, cisza, pyszne jedzenie, czysta pościel, piękny widok z okna, przesympatyczna, bardzo miła i równie dyskretna obsługa. No żyć nie umierać, taki hotel to jest oaza relaksu i wypoczynku, nic tylko całkowicie się w nim zanurzyć. Można zapomnieć się całkowicie. Można oddać się marzeniom, można rozluźnić wszystkie mięśnie. I wreszcie można odpocząć. Ale w hotelu <laughs> Wojciecha Zawioły Lepiej się nie zapominać, lepiej tam nie wypoczywać, o nie, lepiej brać nogi za pas i uciekać, gdzie pieprz rośnie. W tym hotelu trzeba być czujnym. Trzeba mieć oczy szeroko otwarte i uszy też. Nigdy bowiem nie wiadomo, kto patrzy, kto słucha i kto ma względem nas bardzo niegodziwe zamiary. Nie o takie wakacje walczyliśmy, <laughs> nie tak to miało wyglądać. Nikt o zdrowych zmysłach przecież nie marzy, by podczas swojego wyczekiwanego urlopu stoczyć walkę o własne życie. Niestety ten właśnie rodzaj urlopu bardzo niefortunnie zafundował sobie nasz bohater. Wojciech Zawioła zabiera nas tutaj do świata pozorów, do świata kłamstwa. Hotelowa fasada z jednej strony obiecuje jedno, a daje drugie. Obsługa uśmiecha się tutaj, ale ten uśmiech podszyty jest przyczajonym okrucieństwem. Po kątach snują się cienie. To jest takie miejsce, w którym faktycznie może ukryć się na jakiś czas zmęczony życiem, zacharowany dziennikarz, ale to również jest takie miejsce, w którym można ukryć swoje najgorsze, najgorsze instynkty. Wszystko to, czego nie chce się pokazywać publicznie. Ba, wszystko to, czego publicznie, no, pokazać nie sposób, czego pokazać nie można. Zwyrodniałe myśli, bulwersujące pragnienia, rozpasanie, chuć. Trzeba tylko wiedzieć, gdzie patrzeć, gdzie nakierować wzrok i wtedy wszystko stanie się jasne. W hotelu, kochani, liczy się nastrój, liczy się atmosfera. Chociaż od samego początku spodziewamy się, że coś tutaj jest bardzo nie tak i nie w porządku, to jednak nie spodziewamy się tego napięcia, jakie czeka na nas po drodze. Wojciech Zawioła podbija tutaj stawki, dokłada do ognia i sprawia, że niepokój rośnie w miarę czytania, podobnie jak apetyt z naszej lektury. To jest bardzo sprawnie napisany thriller sensacyjny, napisany prostym i niezobowiązującym językiem. I rozpędzony na dokładkę tak, że ani się obejrzymy, a tutaj kartki w sumie obracają się same. Na chwilę czytania można się całkowicie zapomnieć i chociaż nasz bohater tutaj wciąż walczy o osiągnięcie tej nirwany wypoczynku, to my podczas lektury hotelu wypoczywamy przed nią. Hotel Wojciecha Zawioły na ten wiosenny relaks z książką dla wszystkich miłośników złowieszczych klimatów jak znalazł. Razem z wydawnictwem Świat Książki mamy dla Was Hotel Wojciecha Zawioły do wygrania w naszym konkursie, a pytanie konkursowe brzmi: gdybyście byli właścicielami właśnie takiego hotelu, ukrytego przed wzrokiem gdzieś w sercu lasu, gdzieś w górach, to jak byście go nazwali i dlaczego? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę, a wyniki pojawią się i w opisie pod filmem, i też w poście dedykowanym na społecznościach YouTube. Co więcej, możecie odpowiadać na pytanie konkursowe pod postem na blogu.
Od czasu lśnienia Stephena Kinga hotelowe klimaty uwielbiam bardzo, bo jak się okazuje, w hotelach można zamknąć nie lada intrygującą fabułę. I taką właśnie fabułę, taką tajemnicę, taką zagadkę serwuje nam Wojciech Zawioła. I to jest, słuchajcie, thriller sensacyjny. To jest bardzo nastrojowy thriller sensacyjny zresztą, dlatego że nastrój i atmosfera, ta złowieszczość, to napięcie są tutaj tym, co tworzy nam całą, całą właśnie lekturę. Do tego mamy sekret, sekret hotelu właśnie i to, co się w nim przyczaiło. Sami się musicie przekonać, czym to jest i kto tutaj wokół tego hotelu się kręci i z czym związana jest ta zagadka. Dodam tylko, że nie jest to nic paranormalnego, to jest, tak jak powiedziałam, dreszczowiec, to jest, tutaj mamy też sensację, mamy elementy kryminału, więc wszyscy miłośnicy porządnie napisanych zagadek będą zadowoleni. Lektura lekka, niezobowiązująca, rozpędzona, ale całkiem grubaśna, więc kilka pysznych dni spędzicie z nią jak dawno. Więc, kochani, możecie również poczytać o hotelu na blogu Wielkiego Buka, a my widzimy się niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa!